Witajcie czołgiści, z tej strony Madwilly. Dzisiaj zaprezentuję wam moją pierwszą bitewkę.
Podpalili mnie.
Nucuś.
Jakie rękie.
Rąż, rąż, rąż.
No kurde, ubiją mnie, bo te szmaty nawet strzelać nie potrafią. No. Nie, no nie wierzę, kurde, no co to jest w ogóle, gdzie te szmaty są niedorozwinięte. Boże, czwórko, ty szmaty głupie z tyłu stałaś, no.
Hej, witam was serdecznie, z tej strony Chujo dwadzieścia jeden. Pragnę zaprosić was na reportaż pod tytułem Jak uprawiać wojnę. Pozdrawiam wszystkich, odpierdolcie się.
Cześć wszystkim, witam was ponownie na kanale Blitz Mobilnie. Zapraszam na dziesiąty film z serii Blitz News.
Zapraszam Was na kolejny film z serii Blitz News.
Witam wszystkich ponownie na kanale Blitz Mobilnie. Blitz Mobilnie.
Siemka, z tej strony Skubany, a w tym odcinku chciałem wam zaprezentować
Jebane oczy, bo kurwa całym, nie wiem, jebanym śmietnikiem, kocopołem, szczurem, pedałem, debilem, debilką, nieudacznikiem. Nie chce mi się tracić czasu. Jebana totalnie, kurwa. Kurwa I Q na minusie.
Wiewiórki i bobry. Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry wieczór wszystkim, witam wszystkich serdecznie na live.
Foxu, ratuj, help. I szósty, i szósty mi tu pędzi, człowieku, na mnie jak popierdolony. Z Progettem. Ewidentnie, definitywnie i ostatecznie.
No ja też permanentnie to pierdolę.
<laughs> Weź tego kurwa debila z tym tygrysiem łapę wypchnij, bo mnie już tak wkurwiał, że... Kurwa, co mi tak ciągle strzela?
O, kolejny.
Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Kuja. W dzisiejszym odcinku pokażę wam w tym gameplay trzy bitewki. Nie są one jakieś super dobre, ale ogólnie byłem z nich naprawdę bardzo zadowolony, ponieważ nie pamiętam, jaką dychą tak dobrze mi się grało od samego początku.
Bardzo rzadko spotykany i trudno dostępny jest wyciąg z fioleta. Ten akurat pochodzi z Rosji. Pachnie dosyć dziwnie, ale bez niego nasz napój nie będzie kompletny. Wlewamy prawie wszystko. Jaka fioletowa barwa nam się zrobiła. Po takim drinku na pewno wasze statystyki ulegną poprawie. Serdecznie polecam.
Denerwują cię dobrzy gracze, ich poziom gry dla ciebie jest za wysoki? Od dzisiaj to już nie problem, mamy rewolucyjny środek, który poskromi każdego przemądrzałego fioleta i zepsuje jego ukochane statystyki. Wystarczy zaaplikować W R czterdzieści na urządzeniu rywala i czekać na rezultaty. Satysfakcja z użycia gwarantowana.
Im tak jeb. Japa! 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 Japa!
Wiecie, że Feniksy to śmiecie, a japa to biedaki umysł.
Wstyd.
J W G, J W G, J W G, J W G.
Ta seria była zajebista, ale czas zakończyć.
Jebać, jebać hejterów! Cały dzień, całą noc ich jebać! Jebać, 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 jebać! Uuu! Jebać hejterów!